Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony pokorze, Wolnie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dobry wieczór wszystkim. Witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że tak dużo osób, pomimo że zapowiadali duży śnieg. Jesteście odważni, wielkie brawa dla Was. Dziękuję Wam bardzo za przybycie. Witam serdecznie przede wszystkim naszego drugiego kapelana. Mamy dwóch kapelanów, jeden jest dzisiaj chory, także ksiądz Marek Smułka, nasz nowy kapelan i pochodzi z Dunajca, także wielkie, wielkie brawa dla księdza Marka Smułki. Witamy prezesa zarządu głównego, Józefa Cikowskiego, który to jest zarówno naszym wiceprezesem do spraw kultury, także on będzie dzisiaj prowadził wieczór. Jesteśmy wybranym kołem. Wielkie brawa dla naszego prezesa Józka Cikowskiego. Też Czarnego Dunajca. <laughs> Tak, chciałam powitać tak samo wszystkich członków zarządu głównego. Po kolei może wiceprezes Stanisław Ludzia, chorąży Krystyniak, kapelmistrz Marek Bukowski, Dunajcą tak samo. <laughs> Następnie jest Mateusz Staszel, sekretarz finansowy, tak samo z Dunajca, członek zarządu głównego. Witamy, z zarządu jest Zbójnik, nie znam nazwiska.
Wojtek Kwak. Wielkie brawa dla niego. Królowa
Teresa Skupień.
Teresa Skupień. I wiceprezes do spraw kultury
Piotr Łukasz.
Wielkie brawa dla członków zarządu głównego. A teraz przy okazji, jak jeszcze jestem przy głosie, chciałam podziękować całemu zarządowi i wszystkim członkom Koła Czarny Dunajec. To dzięki ich ciężkiej pracy i oddanej ciężkiej pracy to koło istnieje i te uroczystości, które mamy, wszystkie imprezy, oni to przygotowują, oni to robią. Także jeżeli możecie, cały zarząd wielkimi brawami dla koła. A teraz co pozostaje mi pożyczyć Wam w nowym roku wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, zadowolenia, żeby Wam nie brakowało niczego, a przede wszystkim miłości i zrozumienia bliźniego. Bez miłości i bez zdrowia jest ciężko żyć, także szczęść Wam Boże, wszystkiego najlepszego. A teraz oddaję głos prowadzącemu, którym będzie prezes Związku Podhalan. Jesteśmy kołem wybitnym, dlatego prezes prowadzi.
Zaczynamy. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Co by się darzyło, mnożyło, co byście byli zdrowi, weseli, jako w niebie janieli. Niech ten 2015 rok przyniesie wam dużo zdrowia, dużo radości w waszych domach, w waszych rodzinach. Żeby ta gwiazdka betlejemska wam świeciła, kierowała was dobrą drogą. Związek Podhalan, cały, jedność, wszyscy jesteśmy razem, wspomagamy się, wspieramy, doradzamy jeden drugiemu, bo tak to ma być. Jeszcze raz, żeby się marzenia wszystkie spełniły w tym 2015 roku. A teraz wam oddam głos tutaj naszemu Staskowi, wiceprezesowi. On wam powie takie życzenia, jak to się gadało dawno na Podhalu.
No to szczęść Boże i witajcie sićka. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, co by się wam darzyła kapusta i groch. Co by się wam darzyło w kumorze, w oborze, wszędzie i dobrze. Co by się wam darzyło telo wołków, kielo mocie w dachu kołków, telo cielicek, kielo w lesie jedlicek, a telo kunicków, kielo w płocie kulicków, telo owiecek, kielo w mrowiecniku mrowiecek. Co by się wam darzyły kurcęta, najgąsięta, prosięta i cielęta, jagnięta, najśrebięta. Co by się wam darzyły kury cubate, najgęsi siodłate. I co by wam hań kury po dwa jajka niesły, a jak już nie po dwa, to choć po trzy.
Co by się wam darzyły barany z surowymi i krętymi rogami i co byście jeździli koniami z białymi nogami. Co by wam w skrzyni nigdy nie chybiało mąki, a w sperniku co by wam zawsze wisiały sperki. Co by się wam darzyły grule w dole, ale i buraków też parę kosyków. Co by się wam darzyło telo dzieci, kielo macie przy piecu śmieci, w każdym kątku po dzieciątku, a za piecem troje, i no żebyście haw nie powiedzieli, że ta wtore moje. Co byście się doczekali drugiego Bożego Narodzenia i Nowego Roku szczęśliwszego, żywniejszego, weselszego, jakoście przeżyli. Tak wam, Panie Boże, dej. Tego wam życzy Zarząd Główny Związku Podhalan w Północnej Ameryce z prezesem Józkiem Cikowskim, Dunajcanem, Nejhawia Stasek Ludzia Orawiec. Trzymajcie się zdrowo i Bóg zapłać. Szczęść Boże!
Otrzymałem list od księdza proboszcza, księdza Krzysztofa Kocoń, który przesyła wam najserdeczniejsze życzenia na Nowy Rok. I teraz właśnie odczytam ten list od niego. Drogi księże Marku, kapelanie Koła Czarny Dunajec, drogi parafianie w USA, życzę Święta Bożego Narodzenia. To namacalny znak miłości Boga do człowieka. Oto Bóg, nasz Stwórca, posyła swego Syna na ziemię, żeby zbawić ludzkość. Jezus żyje wśród nas i czyni znaki, na które niesie cześć ludzi, jak ślepa lub inna przeciwna. Nie pozwólmy, aby i dzisiaj w naszym życiu zabrakło Jezusa. Niech rodzi się na nowo w naszych sercach i w naszych rodzinach, w pracy i w życiu codziennym. Życzę księdzu kapelanowi i wszystkim parafianom radości i pokoju płynących z betlejemskiej groty do Bożej dziedziny. Pełnych pokoju świąt Narodzenia Pańskiego oraz błogosławionego Nowego Roku 2015. Bóg zapłać za wszelką waszą życzliwość. Pamiętaliśmy o was na pasterce w Dunajcu. Ksiądz Krzysztof Kocoń, proboszcz w parafii Czarnym Dunajcu. Także ja również dołączam się do tych życzeń dla was wszystkich. Jako właśnie kapelan Czarnego Dunajca jest to zaszczyt, jest to mój pierwszy wasz opłatek. Mam nadzieję, że nie ostatni. Także a miejmy nadzieję, że razem będziemy budować, razem będziemy wspólnotę budować Czarnodunajecką tutaj, a na tej ziemi. Ostatnio jak jestem na parafii, a na północy, ja cały czas mówię, że jestem między śledzikami, ale ja tylko ze śledzikami. Także górola wzięli na północ. I ostatnio jak była pasterka, to moi parafianie dowiedzieli się, że mam wielki talent. I jaki talent, to się dowiecie, bo jak w Czarnym Dunajcu my siedzieli, to ja nigdy po góralsku nie godał. A talent mam taki: na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, co by się wam darzyła kapusta i groch, co byście zawsze zdrowi byli i po doktorach nie chodzili. Co by się wam syczka udawało, a co smutne daleko was łomijało. Byście się dużo nie urobili, a dolarków pełne kiesy nie mieli.
Byście Czarny Dunajec odwiedzali, a jak już nie odwiedzacie, to mieli miłe wspomnienie. A w kole byście się radzi widzieli i fajne imprezy robili, by wam członków przybywało i co by to koło na wzór stawiało. A tak do reszty, co byście byli zdrowi i weseli, jako w niebie jak janieli, ceko wam Panie Boże dej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na ten nowy rok. I teraz poświęcę opłatki i pomodlimy się przed pokarmem, który będziemy spożywać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W tej uroczystej chwili wychwalamy Pana naszego Ojca za tą świętą noc, kiedy On się narodził i kiedy dzisiaj wspominamy ten dzień, w którym jednorodzony Jezus Chrystus przyszedł na świat, rodząc się z Maryi Dziewicy. Dziękujemy Ci, Boże Ojcze nasz, za ten biały chleb, opłatek, owoc ziemi i ludzkiej pracy, który zgromadził nas dzisiaj w jednym, jako jedna wielka rodzina, tak samo jak zjednoczyła nas jedna wielka rodzina w Wigilię. Prosimy Cię, pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy się łamać i zwyczajem ojców naszych składać sobie wzajemne życzenia świąteczne. Panie, Ty sam nauczyłeś nas tego, aby w znaku łamania się chleba dzielić się z innymi, a zwłaszcza potrzebującymi miłością, życzliwością i pokojem. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Teraz za moment przejdę po stołach, poświęcę wasze opłatki, a tu panu prezesowi niech zaśpiewa tą kolędę.
Dobrze, że się Jezu pod Giewątem zrodził, będzie z białych portkach i serce włodził. I miał na mrusik z piórkiem kapelusik, hej kolenda, kolenda. I miał na mrusik z piórkiem kapelusik, hej kolenda, kolenda.
A kiedy se urośnie, z Jezusicku słodki, pomożemy tobie karosną szarotki. I miał alleluja, kaworem ruje, hej kolenda, kolenda. I miał alleluja, kaworem ruje, hej kolenda, kolenda.
Dobrze, że się Jezu chłopiec zrodził, lecz w białych portkach i serce chodził. I miał kapelusik z piórkiem kapelusik, hej kolenda, kolenda. I miał kapelusik z piórkiem kapelusik, hej kolenda, kolenda.
No i przyszłaś ty, znów pachniały łzy, słońce znów świeciło. I ponure dni rozjaśniłaś mi, wszystko się zmieniło. I ponure dni rozjaśniłaś mi, wszystko się zmieniło. Serce to jest sługa i nie ma się. Zapomnienie i łzy. Serce, tylko kochasz do szczęścia całe życie. I na dobre, i na złe zostaniesz z nim.
Weselej z przyjacielem zmienić swój czas, patrzeć na niebo wysokie, na czarnym firmamencie szukać swych gwiazd, myśleć, co w życiu czeka nas. Gdy słonko ponad łąką prze złoty krąg buja za białym obłokiem, to właśnie wtedy znajdę ciepło swych rąk i nasz przyjazny wspólny dom. Miłość jak wino uderza do głów, trzeba jej pragnąć i dać aż do dna. Niech się zakocha i ogień i lód, nim ją ktoś inny mi da. Miłość jak wino uderza do głów, niesie nam radość bez trosk i bez wad. Wchodzi do serca jak noc po złym dniu, żeby odmienić nasz świat.
Jesień, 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 piękna i wspaniała. Jesień, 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 która dziewczyna mi oddała. Lecz to nie jesień, to nie jesień ją oddała, lecz ten chłopak, którego ona nie kochała.